Dzień dobry, w tym krótkim filmie pokażę Państwu podstawy tworzenia atrakcyjnych i profesjonalnie wyglądających dokumentów w programie Maple. Jeżeli jesteś początkującym użytkownikiem programu Maple lub korzystasz z wcześniejszych wersji programu, zachęcam Cię do obejrzenia webinarium pod tytułem Wprowadzenie do programu Maple. Zacznijmy od krótkiego omówienia możliwości edycyjnych programu. Do dyspozycji mamy wiele opcji formatowania tekstu dostępnych z poziomu paska narzędzi. Elementy takie jak sekcje, tabele, obszar rysowania i inne obiekty znajdziemy w menu Insert. Z poziomu menu Format mamy dostęp do takich elementów jak odnośniki i zakładki oraz numerowanie stron. Ponadto program umożliwia sprawdzanie poprawności pisowni oraz eksport dokumentu do wielu popularnych formatów takich jak H T M L czy LaTeX. Przejdźmy teraz do przykładu, w którym pokażę Państwu, jak utworzyć i sformatować dokument. Poniżej znajduje się opis zadania wraz z rozwiązaniem. Obliczono w nim wagę rury w oparciu o posiadane dane. Pomimo iż technicznie rozwiązanie jest poprawne, ciężko się w nim zorientować. Aby uczynić je czytelnym dla odbiorcy, musimy je odpowiednio sformatować. W programie Maple podstawową formą organizowania treści są sekcje. Znajdziemy je na pasku narzędzi. Po umieszczeniu jej w dokumencie należy zaznaczyć tekst i przeciągnąć go w obszar sekcji. Pojedyncza sekcja składa się z nagłówka pisanego większą czcionką oraz zawartości. Pierwsza utworzona przez nas sekcja zawiera opis zadania. Oprócz paska narzędzi sekcję możemy dodać również z poziomu menu Insert, Sections lub Subsections. Kolejno dodajmy sekcję, w której umieścimy rozwiązanie zadania oraz dwie dodatkowe podsekcje, pierwszą przechowującą wartości parametrów zadania, a drugą zawierającą obliczenia. Każdą z sekcji możemy zwinąć, naciskając strzałkę przy nagłówku sekcji, tym samym ukrywając jej zawartość. Dodajmy jeszcze jedną sekcję, w której umieścimy odpowiedź i wynik rozwiązania. Całość wygląda już znacznie lepiej, usuńmy jeszcze puste przestrzenie pomiędzy sekcjami. Teraz przejdźmy do formatowania zawartości pierwszej sekcji, czyli do opisu zadania. Dane przedstawione w tej formie są mało czytelne, dlatego umieścimy je w tabeli. Tabelę wstawiamy z poziomu menu Insert, Table, następnie określamy jej wymiary, czyli pięć wierszy i trzy kolumny. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Teraz należy tylko umieścić dane w poszczególnych wierszach tabeli. Pamiętajmy, aby przed ich wstawieniem zmienić tryb w komórce z M A F na tekstowy, korzystając z górnego paska narzędzi lub klawisza F pięć.
Po przeniesieniu wszystkich wartości do tabeli, w jej ostatniej kolumnie umieśćmy rysunek poglądowy. Aby to zrobić, należy scalić komórki trzeciej kolumny, wybierając polecenie Merge Cells. Następnie wstawimy zdjęcie. Z menu Insert wybieramy opcję Image i From File. Teraz należy już tylko dodać nagłówki tabeli. Poprzez menu kontekstowe wybieramy opcję Table Insert Row Above. Pierwsza kolumna zawiera opis danych, druga ich wartości, a trzecia rysunek poglądowy. Aby wyróżnić nagłówek tabeli, zmieńmy kolor w jego komórkach. Zaznaczamy górny wiersz tabeli i ponownie wybieramy na nim menu kontekstowe, a następnie opcję Table Cell Color. Zmieńmy jeszcze kolor tekstu na biały, korzystając z paska narzędzi. W tym momencie tabela wygląda już całkiem dobrze. Możemy jeszcze edytować właściwości jej obramowania. W tym celu wybierzmy menu kontekstowe, a następnie opcję Table oraz Properties. Ponieważ chcę, aby tabela miała widoczną tylko dolną krawędź, dlatego w polu Exterior Borders zaznaczam wartość Bottom, a w polu Interior Borders wartość None. Całość zatwierdzam przyciskiem OK. W tabeli pozostała widoczna tylko dolna krawędź. Wartości w komórkach wyśrodkujemy za pomocą ikonki na pasku narzędzi. Po najechaniu kursorem na tabelę ukazuje się podgląd jej obramowania. Można chwycić za jedną z krawędzi i zmienić jej położenie. Pozostały nam puste miejsca po parametrach. Usuńmy je, zaznaczając obszar i naciskając klawisz Delete. Wróćmy jeszcze do opisu zadania i uzupełnijmy go o dodatkowe informacje. Maple pozwala na umieszczenie w jednej linii zarówno tekstu, jak i wyrażeń matematycznych. Aby to zrobić, należy zmienić tryb z tekstowego na Math za pomocą klawisza F pięć. Teraz możemy już wpisywać wzór. Po wprowadzeniu wzoru ponownie przechodzimy do trybu tekstowego i wpisujemy dalszą część opisu. Aby wyróżnić wzór na tle całego zdania, możemy zmienić jego styl. W tym celu wybieramy z menu Format Styles, a następnie z listy rozwijanej wybierzmy nazwę stylu, w naszym przypadku jest to dwa D Math. I kolejno modyfikujemy właściwości tego stylu. Możemy tutaj ustawić czcionkę i jej rozmiar, my jednak zmienimy tylko kolor. Po wybraniu interesującego nas koloru zatwierdzamy całość przyciskiem OK.
Teraz wzór wyróżnia się na tle całego opisu. Przejdźmy do sekcji Rozwiązanie i do podsekcji Parametry. Do parametrów zostały przypisane wartości. Po ich zatwierdzeniu wartości te prezentowane są w środkowej części dokumentu. Wstawiając dwukropek na końcu każdej linii, wartość parametru zostaje wczytana, jednak nie pojawia się w środkowej części dokumentu. Obie te formy zapisu są poprawne, jednak z punktu widzenia przejrzystości całego dokumentu zaleca się stosowanie dwukropka na końcu linii. Podobny zabieg zróbmy dla podsekcji obliczenia. Tak prezentowane są wzory, według których obliczono poszczególne wartości. Natomiast same wyniki zostały umieszczone pośrodku dokumentu. Aby umieścić wynik zaraz po znaku równa się, w tej samej linii co wzór, musimy zatwierdzić obliczenia kombinacją klawiszy Ctrl plus równa się. Taka forma prezentacji rozwiązania jest bardziej naturalna. Moglibyśmy na tym poprzestać, ale zmieńmy jeszcze położenie tych dwóch podsekcji. Zaraz nad podsekcją parametry umieśćmy paragraf poprzez menu Insert, Paragraf, Before Cursor. Również z poziomu menu Insert wstawmy tabelę o wymiarach dwa na jeden, a następnie zaznaczmy całą podsekcję parametry i przyciągnijmy ją do pierwszej komórki tabeli. Te same czynności powtarzamy dla podsekcji obliczenia. Ponieważ sekcje znajdują się w tabeli, nie potrzebujemy przy nich strzałek, dlatego je ukryjemy. Na podsekcji rozwijamy menu kontekstowe i wybieramy opcję Section, Hide Arrow and Stay Expanded. To samo robimy z drugą podsekcją. Wyrównajmy jeszcze kolumny tabeli. Jak widzimy, po najechaniu kursorem na sekcję ukazuje nam się podgląd strzałki. W poprzednich krokach zmieniliśmy formatowanie stylu dwa D Math, dlatego kreska ułamkowa jest w kolorze niebieskim. Zaznaczmy ten obiekt i zmieńmy jego styl na dwa D Input. To samo zróbmy w sekcji Wynik. A następnie zatwierdźmy polecenie, naciskając kombinację klawiszy Ctrl plus równa się. Tym samym uzyskaliśmy wynik w tej samej linii co polecenie. Wstawmy jeszcze paragraf ponad to wyrażenie i wpiszmy wyjaśnienie do uzyskanego wyniku. W ten oto sposób sformatowaliśmy dokument. Brakuje nam jeszcze tylko tytułu i stopki. Tytuł dodajemy, ustawiając kursor nad pierwszą sekcją. Następnie z paska narzędzi wybieramy formatowanie dedykowane dla tytułów i wpisujemy tytuł dokumentu. Teraz czas umieścić stopkę w naszym dokumencie. Zrobimy to z poziomu menu View, Header and Footer. Dostaniemy okno dialogowe, za pomocą którego tworzymy własne nagłówki i stopki dokumentów. W stopce można umieścić takie informacje jak data czy numer strony oraz wskazać ich położenie. My umieścimy w środkowej części stopki zdjęcie, będzie nim logo programu Maple.
Zobaczmy teraz, jak wygląda utworzony dokument, wybierając podgląd wydruku. Pierwsza strona dokumentu prezentuje się następująco. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z tego, jak wygląda nasz dokument, możemy go wydrukować lub zapisać w jednym z dostępnych formatów. Ja pokażę Państwu, jak zapisać go w formacie H T M L i otworzyć w przeglądarce internetowej. Z menu File wybieramy Export As i z listy dostępnych formatów wskazujemy H T M L. Zapisujemy i zatwierdzamy domyślne opcje. Następnie otwieramy utworzony plik H T M L w przeglądarce internetowej. Tak oto prezentuje się nasz dokument. Po lewej stronie znajduje się menu utworzone z nagłówków sekcji. Z jego pomocą możemy się poruszać po dokumencie. Jak widzimy, program Maple wygenerował kompletny kod H T M L gotowy do umieszczenia na stronie internetowej. Dziękuję Państwu za uwagę. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową lub na stronę producenta oprogramowania.